To 9.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Nagrywa?
Co? No nie, znaczy no już to nagrywa, nie?
Nagrywa? No to nacisnąłem, to guzik ten.
Ja będę tutaj lecieć. No lecę, to nagrywa.
Dobra.
<laughs> Dary sobie.
Zaraz osiemnastka!
O, jak ja to lubię. O, raz. Dwa. Czekaj. Jeszcze sześć.
Ja pierdolę. Dawaj. W dupę.
Już się wygina. Czekaj. Nie. Nie ma.
Nie ma mocniej, sześć.
Ja miałem tak samo.
Sześć.
Sześć, ale telefon w nogę. 6.
O.
7, dobra, lżej. 8.
O cię chuj.
I ostatni raz.
Dawaj.
A boli, ja miałem to samo.
Bo teraz ty, filmuj.
Dawaj Dariusz, tu załóż na rękę, żeby nie było.
Tak?
Daj, stajemy nie stoję siły już. O kurde.
Boli, boli. Z drugiej strony go jeb.
Dawaj. To mamy.
<laughs>
O cię chuj nie będę chciał.
To już nie czyha lepiej, kurwa. Kurwa, nie klamrą, który pojebie, nie?
Toś nie klamrą, ty.
Kurwa.
Dwa, dobra.
Dobra, jebany
3.
Sorry.
klamrą.
A tam rękę mam, kurwa.
Żaden był podwójnie, kurwa.
Ile jest? 3.
4.
4 już.
5.
<laughs> Jeszcze 3, Dariusz. Aj, to boli, boli, ja wiem.
Dawaj.
Jeszcze 2. Wytrzymasz. Wierzę w ciebie.
O, no. Byłem, kurwa, w internacie, to były internackie bombki, no. Jeszcze jeden. No nie klamą, kurwa, bo...
Teraz ostatni.
A, wygiął się. Dobra, trzymaj.
Nagraj to teraz.
Ale ciągnie, jest tego.
Ciągniak, chuj.
Dobra! <laughs> Dupy nie czuję.
Dobra. Stop.